Witajcie, z tej strony Mateusz, mistrz zero zero siedem jeden. Jesteśmy w kolejnym odcinku Assassina Brotherhooda. Mm, ostatnio nie nagrywałem, ponieważ miałem też tutaj problemy z dostępem do komputera. Ehm, dostarcz pismo do Machiavellego, znajdując się w pobliżu. Akceptujemy. No ja przerwę jeszcze na ten dialog, czy co tukolwiek będzie. Uhu. Dobra, dobra, ale to my bierzemy mieczyk. Czemu ja mam taki jakiś mały kontratakiem? O, ale ślicznie. No, no, który, który, który jest tutaj? Dziękujemy. I, i, o, tu właśnie, proszę. I tych sobie już tak łatwo zjedziemy.
Where did these murderers come from?
Może jeszcze szukamy. No i w każdym bądź razie nie miałem dostępu do komputera, ponieważ byłem w Ustroniu na tydzień. Potem jeszcze tutaj jak przyjechałem, nie miałem za bardzo jak tutaj na komputerze nagrywać. Nie było możliwości, ani jeżeli chodzi o techniczną sprawę, ani też za bardzo jakoś tutaj,
They must have come from in here.
jakoś żeby tutaj po prostu mieć, no moż-, możliwości, no. Niestety muszę się liczyć z tym, że mam tutaj w pokoju i brata, i w ogóle rodziców też w domu i nie zawsze jest ta możliwość nagrywania. W przyszłym tygodniu będę mieć na pięć dni wolną chatę, więc wykorzystam to i będę nagrywał.
No i cóż. Znajdź kapliczkę Romulusa. Strasznie lubię takie, takie miejsca w, tych, w tej serii Asasyna. Więc są te wszystkie takie ruchome części, pułapki i tak dalej. Sądzę, że pójdziemy sobie chyba tędy, jeśli to tak mi się prze-, przedstawiło. O, gdzie dalej? Aha, dobra, tam. Okej. No i w bok. Tam nic nie ma? Nie, tam jest, tam jest wajcha. Okej, to do góry. No, mykaj tam. No, jeszcze troszkę. Dobra, tutaj mamy wajchę, ale to będzie na czas, tak? Czy ja muszę zapierdzielać tam na drugą stronę? A nie, woda napuściła. No dobra. Tylko nie wiem, na co mi jest jeszcze woda. O, na drugą stronę. I co teraz? Teraz drugi się nalał wodę, dobra. To jeszcze teraz muszą te dwa się nalać, tak? No, no, co to miało być? Ale ja, hmm, hmm. No, hop. Jeśli pójdziemy, będzie szybciej. A, dobra, dobra, ja wiem czemu, ja wiem czemu znowu. Ja znowu popełniam ten sam fail, że naciskam shift, żeby biec szybciej. A shift to jest przecież też zeskok. O, właśnie. Ciach. Uj, a tutaj da się przejść na drugą stronę, czy nie bardzo? Bo będziemy musieli jakoś kombinować. A wła- i znowu shift, i znowu shift. Tak. Teraz tu.
I teraz tam. Obejdziemy to do góry. O. Zgrabnie. Ślicznie. I interakcja. I mamy gotowe. O, ale bania. Uhu. Ja to uwielbiam. A tu były te wilczki, nie? Znowu. Gdzie one są? Sobie już przygotujemy. Na atak. O. To nie wiedziałem, że są dostępne jakieś flagi do zbierania. Czyli musimy jeszcze pozbierać flagi. No dobra. Teraz gdzie mamy iść? Tu jest zamknięte. Stamtąd przyszedliśmy, tak? Ja już chyba wiem. Już chyba wiem. Albo i nie wiem. Wydaje mi się, że muszę się dostać na te właśnie... Na to jakoś tam wejść, żeby przeskoczyć przez te zamknięte, ale... Ale jak ja tam mam? Tędy wejść? Nie. Tędy nie wejdę. Tędy też nie. Na bank mam tam wejść, ale... Którędy ja sobie tutaj wejdę? Chyba że z posągu. Sobie jakoś skoczymy na ten tutaj. Bo tam, tam widzieliście, skoczy, skoczyłem, nie? Na ten sufit. W sumie nie na sufit, ale dobra. Hmm.
Wzrok orła nie ma, nie podpowiada nic? Też nie. Ja muszę iść tam, no dobra, to ja wiem. Ale żeby tam wejść, muszę jakoś tutaj wskoczyć. Żeby tutaj wskoczyć... O, la, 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 la. Popatrzmy. Tam mogę wejść? Mogę chyba wejść, nie? Mi się wydaje, że to tam będzie tam... Nie, tutaj nie mogę. To z tej strony. To musi być coś z skoczeniem na tą... Na to, na to, na to. O właśnie, tu. Oj. Wejdziesz tam? Nie, nie wejdziesz. To złaź. <clears throat> Czyli tutaj muszę na bank tutaj. Skoczyć na to. Oj. A to cały czas ten shift przytrzymuję. Nie wiem, czemu mam taki jakiś nawyk. Muszę w ogóle przyczaić, czy mogę sobie podłączyć e, pada do ten... Aj, kurczę. Mm, pada do kompa i grać w Asasyna, to wtedy będzie mi się znacznie łatwiej grało. Oj, oj, oj. Wiecie, co się w ogóle stało? Nie wiecie. Jeśli kojarzycie y, osoby takie jak Ewanet czy Cytrynowy, to pewnie będziecie kojarzyć, znaczy to kojarzycie. Y, ostatnimi czasy miałem z nimi robić sieć serwerów bettercraft kropka p l. Stronka istnieje i tak dalej, bo... O, ładnie. Sieć serwerów Minecraft pod nazwą Bettercraft, ale jednakże po, po tym zachowaniu, jak się zachowali przy Ender City, nie spodobało mnie i moim e, administratorom. Pełna synchronizacja nieudana. Czemu nieudana? Kto mi nie powiedział, że mam tylko osiem minut? To spieszymy się.
Nie spodobało mi się co, to, co, co zrobili na Ender City, tak więc postanowiliśmy, że nie będziemy robić z nimi serwer, sieci serwerów, no bo co, będziemy patrzeć, aż oni mm, coś im się nie spodoba i, i, i my na tym ucierpimy. Nie, to nie jest dla nas. E, I byłoby wszystko spokojnie tak dalej, gdyby nie to. Znaczy ja, ja im ja, ja napisałem do Ewana, zaproponowałem mu pomoc. E, jeśli, jeśli będą tylko chcieli, to ja im pomogę, bo czemu nie, zawsze mogę pomóc. Ale po prostu serweru, e, sieci serwerów z nimi nie chcę robić, bo dla mnie nie, nie było to fajne, co zrobili i, i po prostu no nie podoba mi się to. Ewan mnie wyśmiał, powiedział, że, że mamy lepszych techników i tak dalej, i tak dalej. No to mówię spoko, proszę bardzo, nie ma sprawy. Przecież to... Ale jakby co, to zawsze mogą liczyć na moją pomoc. No i był jeden, dwa dni przerwy i nagle pisze do mnie Cytryn z słowami: rozwaliliśmy Ender City, ale to nie koniec. Chciałeś wojny, to proszę bardzo, to ją masz. I w sumie jakoś mnie to specjalnie nie... Jakoś mnie specjalnie to nie ruszyło, bo nigdy nie chciałem żadnej wojny ani nic, ale... Ale no po prostu nigdy ze mną, jak już ktoś tak zadarł, to po prostu nie, nie zwyciężył, żeby, żeby dzięki temu jak, jak, nie wiem, jakoś zwyciężyć, to zazwyczaj to ja po prostu mnie się udawało. Poza tym no co, no co mogliby mi zrobić? Zbanowałem więc ich na, na, na forum i na serwerze, tak żeby nic nie zrobili już. Mm. Ale oni nie tak zaatakowali, oni zaatakowali znacznie gorzej yy, i znacznie bardziej tak... Oj, do góry, okej. Powiedzmy sobie to tak, to było strasznie dziecinne, głupie i w ogóle. Yy, bo nie zaatakowali mnie. W sumie zaatakowali mnie, ale nie pod takim względem, bo wzięli yy, i napisali do mojej przyjaciółki, yy, kłamiąc, wymyślając różne głupoty, tak by to po prostu yy, zniszczyć tą przyjaźń. No i prawie im się udało, ale na szczęście wyszliśmy z tego z, bez... No, kołysz się.
No dobra. E, wyszliśmy z tego bez, bez tam jakichś tam większych e, problemów naszy, między nami. Ale jednak sprawiło to, że tam przyjaciółka płakała. I żeby odczepili się od, od niej, po prostu nawrzucałem Cytrynowi, że ma się od niej odczepić i tak dalej. E, no. <laughs> On myśli, e, że teraz, skoro on, ja mu nawrzucałem, to on sobie pójdzie na policję, e, zgłosi to i oczywiście z uszczerbkiem na psychice. Mówię, no to proszę bardzo, zgłoś to. Ciekawe, jak się wytłumaczysz. E, Wysoki sędzio, próbowałem zniszczyć ich przyjaźń, nie wyszło mi, proszę ich ukarać. <laughs> Ale no jak kto woli. No i w związku z tym, jeśli ktoś był, chciałby, bo nie zamierzam używać tego intra, ani nic takiego, które stworzył Cytrynowy.
Now I can get back up here.
No i gitara. Więc jeśli ktoś miałby takie zdolności i, i chęci, to potrzebuje nowego intra. No, kołysanie się. Tak więc jeśli ktoś by był taki miły i w ogóle, to zapraszam do kontaktu na P W. Na pewno się jakoś dogadamy. Hmm, hmm, hmm. Patrzmy, gdzie to my mamy iść. Po tym chyba nie, ale musimy chyba jakoś wbić do góry i po tych balkonach iść, nie? O, czekajcie, nie, tu nie ma liny. Myślałem, że tu jest lina. <laughs> Pranie sobie wywiesili. <laughs> O, ale tu jest, patrzcie. Uda mi się tu wbić? Nie udało mi się wbić. O, tutaj sobie wejdziemy. Albo i nie. To po tronie. O, właśnie.
No ale nawiązując jeszcze trochę do tego właśnie, do tej właśnie sprawy, mm, to mam teraz aktualnie na y, ten serwer będzie przekształcony, znaczy ta sieć serwerów to będzie w sumie przekształcona na jako mój serwer. Y, mój serwer już nie będzie działał pod nazwą Old Republic, zresztą jak zauważyliście pewno, to już dawno nie funkcjonuje pod, mm, pod takim I P ani, ani nic z tym związanym. Ale to tylko właśnie dlatego, że budujemy nowy serwer, już jest praktycznie skończony. Niedługo będzie otwarcie. Oj, to się rozwali.
That could help if I fall.
No i gitara. Ale my nie spadniemy, nie? Możecie się... Portal bettercraft kropka p l jest jeszcze nieskończony. Zacznę właśnie nim teraz się interesować, opiekować, by go skończyć. Ale forum już jest w, w poprawnej w sumie wersji. Niewiele tam już jest do, do zmiany. Tak więc wszystkich zainteresowanych zapraszam na stronę w w w kropka forum kropka bettercraft kropka p l. Uuu. Prawie.
Perfect. A route up if I fall.
Teraz tutaj. Tam się możecie już rejestrować na tej stronce. Niedługo będzie start serwera. Jest to serwer ośmiogigowy, czyli osiem giga RAM, czyli naprawdę zmieści się dużo, dużo, dużo graczy. Jest też mapka obszerna, dużo atrakcji. Wejdziemy tu czy tam? Ja bym się jednak obrócił. O właśnie, tam. Hmm. <laughs> Pomidory? Na co mi pomidory? Pomidory. Dobrze czytam. <laughs> Już myślałem, że coś jakoś prze, przejęzyczę albo coś. Ale pomidory? Mogę użyć pomidorów tu gdzieś? Nie. No ale dobra. Możemy pozbierać pomidory.
Zwój Romulusa pierwszy. Zostawiam tu moją rodową zbroję, najdoskonalszy pancerz, jaki kiedykolwiek wykonano. Niechaj przyniesie swemu znalazcy powodzenie w boju. Zmiana charakterystycznego pisma. Zabraliśmy ją, by na, pow- na powrót umieścić za żelaznymi wrotami. Do ich otwarcia potrzeba sześciu kluczy, rozdanym naszych braciom. Powie, powie się im, że pochodzą od Romulusa, a będą ich strzegli jak źrenicy oka. Przybliż, aby zobaczyć detale wizualne. Bardzo ładna zbroja, nie?